Tworek z firmy Aurora Technika Świetlna. Mamy już piękny rekwizyt.
Dzień dobry Państwu. Zaraz zobaczymy, czy technika nam dzisiaj będzie sprzyjać, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Nazywam się Katarzyna Tworek i reprezentuję markę Astro Lighting, o której może całej historii nie będę dzisiaj Państwu opowiadać. Powiem tylko, że jest to uznany producent oświetlenia i największy producent oświetlenia dedykowanego do łazienek, czyli oświetlenia o podwyższonych klasach szczelności IP44, IP65 i wyższych. A dzisiaj chciałam zainspirować Państwa najnowszą kolekcją, która w tych trudnych czasach została w tym roku wypuszczona, udostępniona i mam nadzieję, że będzie się Państwu podobała równie bardzo, co nam, bo rzeczywiście mam nadzieję, że jest co pokazywać, ale to już Państwo ocenicie. Tak jak mówiłam, Astro to przede wszystkim oświetlenie łazienkowe i od tego oświetlenia dzisiaj zaczniemy. Oświetlenie łazienkowe w postaci kinkietów z kolekcji Cabaret. Powiedziałabym, że w ogóle najnowsza kolekcja inspirowana jest architekturą, jest inspirowana ciekawą formą i nawiązuje również do historii. I tak jak Cabaret nawiązuje bezpośrednio do przepięknych garderob hollywoodzkich gwiazd, tak te kinkiety świetnie sprawdzą się w każdej łazience, w każdej garderobie, posiadają klasę szczelności IP44, więc spokojnie przy lustrze mogą być łazienkowym, mogą być montowane. Co więcej, można je montować zarówno w pionie, jak i w poziomie. Posiadają 4 bądź 5 źródeł światła ukrytego, wymiennych źródeł światła, światła ukrytego za szklanymi, mlecznymi kloszami, które, tak jak tutaj Państwo widzicie, przepięknie się prezentują. Można te kinkiety podłączać do systemów smart, można je ściemniać. Dostępne są zarówno w wersji czarnej, matowej czerni, tak jak widoczne są w tej chwili na slajdach, ale dostępne są również w klasycznym wykończeniu polerowanego chromu. To jeśli chodzi o Hollywood, a jeśli chodzi o Art Deco, to w tej chwili widzicie Państwo na slajdzie również łazienkowy kinkiet listwowy z kolekcji Versalis, które to kinkiety dostępne są w długościach już od 25 aż do 60 cm długości. Więc Powiedziałabym, że im dłuższy ten kinkiet, tym bardziej elegancko się prezentuje, ale to oczywiście zależy od wnętrza. Dostępne są w kilku wersjach wykończeniowych. Mamy tutaj do wyboru matowe złoto, mamy tu do wyboru klasyczny, ciemny, przecierany brąz, no i oczywiście chrom. W całości te kinkiety wykonane są ze szklanych pręcików, ciasno ustawionych jeden obok drugiego, dzięki czemu uzyskujemy przepiękną grę światła i cienia. Oczywiście można je ściemniać, można je podłączać do systemów zarządzania oświetlenia typu smart. Wymiary od 25 do 60 cm, tak jak już mówiłam. I to, co ważne, w tych oprawach oświetleniowych, które mają zintegrowane źródła światła, macie Państwo do wyboru dwie temperatury barwowe, 2700 bądź 3000 kelwinów. Oczywiście tam, gdzie są te źródła wymienne, pełna dowolność. Tak prezentują się Versalisy, ale w zasadzie już od kilku lat w łazience króluje czerń. Proste formy, czarne matowe wykończenia i chyba to, czego brakowało do tej pory na rynku, to właśnie czarne lusterko powiększające i podświetlane. I takim lusterkiem jest właśnie prezentowane na slajdzie lusterko Mascali, podświetlane z temperaturą barwową na poziomie 2700 kelwinów, z pełną regulacją, jeśli chodzi o wychylenie, o ustawienie kąta tego lusterka, no i oczywiście z zachowaniem klasy szczelności na poziomie IP44. Lusterko bardzo zgrabne i jedyne na rynku właśnie w wykończeniu matowej czerni. Także mam nadzieję, że przynajmniej w kilku projektach znajdzie swoje zastosowanie. Oświetlenie marki Astro to nie tylko łazienki, ale również wnętrza. Dzisiaj mamy na swoim stoisku również do zaprezentowania pokazywany tutaj kinkiet Avignon, również wykonany ze szklanych pręcików, nawiązujący tak troszkę do lat 30. Ubiegłego wieku. Można go integrować z systemami smart. Astro przede wszystkim współpracuje z systemem Casambi, ale oczywiście tutaj pełna dowolność, można integrować z innymi.
Kinkiety Avignon dostępne są w dwóch wersjach kolorystycznych, w mosiądzu bądź w ciemnym brązie, takim bardzo szlachetnie przecieranym. Dostępne są również w dwóch formach, albo prostokąt z lekko zaoblonymi rogami, bądź też półelipsa. Znakomicie sprawdzą się zarówno jako oświetlenie dekoracyjne, funkcyjne, do oświetlenia ciągów komunikacyjnych, holi. I tutaj możemy zobaczyć również właśnie wersję owalną i klasyczną prostokątną. Zapraszam koniecznie na nasze stoisko, żeby przyjrzeć się z bliska tej oprawie, bo rzeczywiście robi piorunujące wrażenie. Jeszcze wspomnę, że te kinkiety mają wymienne źródła światła, więc również macie Państwo możliwość dostosować temperaturę barwową do swoich potrzeb. I chyba to jest też taka specyfika polskiego rynku, że klienci w Polsce lubią wymienne źródła światła. Niezależnie od tego, że LEDy, no właśnie, z jednej strony są bardziej ekologiczne, zużywają mniej prądu, są rzeczywiście bardzo wytrzymałe, bo jeszcze podpowiem, że wszystkie zintegrowane źródła światła, wszystkie LEDy stosowane w oprawach Astro są wygrzewane i są testowane nawet do 120 tysięcy godzin ciągłej pracy. To nie są oprawy, to nie są źródła światła, które po roku zaczynają przygasać, czy cokolwiek zaczyna się z nimi dziać. To jest gwarantowane kilkanaście lat ciągłej pracy tych źródeł światła, więc spokojnie zdążcie zmienić kilkanaście razy wnętrze, nim to źródło tak naprawdę w jakikolwiek sposób zacznie zawodzić. Najnowsza kolekcja to również rodzina opraw Hashira. Hashira jest o tyle ciekawą formą, że jest bardzo prosta, bardzo graficzna. Tam nie ma po prostu żadnych zbędnych ozdobników, natomiast oparta jest na podstawie dwunastoboku i w skład tej oprawy, w skład tej rodziny wchodzą zarówno zwisy, downlighty i oprawy ścienne, które dostępne są w kilku wersjach wykończeniowych. Matowy nikiel, złoto, czerń. Tutaj możemy sobie wybierać. Wymienne źródła światła gwarantują to, że będą znowu to oprawy tak naprawdę nie do zabicia i będą służyły klientom przez bardzo wiele lat. Przepięknie prezentują się szczególnie zwisy bądź downlighty montowane w grupach bądź w rzędach. W pewien sposób rzeźbimy wówczas tę przestrzeń, można ją kreować w bardzo ciekawych kombinacjach.
Oświetlenie łazienkowe, oświetlenie do wnętrz, w którym to bardzo szczególną rolę zajmuje wyjątkowy materiał. Gips architektoniczny i ceramika. Tę oprawę, którą w tej chwili Państwo widzicie na rzutniku, to jest oprawa, która wykonana jest właśnie z ceramiki, ale dla Astro troszkę nietypowej, bo tym razem szkliwionej. Zazwyczaj Astro pozostawia ceramikę w jej podstawowej formie. W przypadku oprawy Milo ta ceramika jest dodatkowo szkliwiona, prezentuje się bardzo elegancko, w prosty sposób nawiązuje do projektowanego przez Państwa wnętrza. Łatwa w utrzymaniu, jeśli chodzi o zarówno wymienne źródło światła, jak i właśnie tę strukturę powierzchni tej oprawy, łatwo się utrzymuje ją w czystości. Ale z takich klasycznych właśnie rozwiązań gipsu architektonicznego dostępne są w najnowszej kolekcji dwa kinkiety, Amas i Amat. Nawiązujące troszkę stylistyką do takiej architektury, bryły, troszkę modernizmu powiedziałabym, proste formy, ale o tyle ciekawe, że mamy pełną kontrolę nad tym, jak to światło będzie się zachowywało. Materiał, jakim jest gips, nie przepuści nam tego światła. Będzie ono skierowane dokładnie w tym kierunku, w jakim oprawa na to pozwala. Czyli mamy możliwość puszczenia światła zarówno dołem, jak i górną częścią oprawy, ale każda kolejna faza na oprawie jest minimalnie odsunięta od samej bryły, dzięki czemu również przepuszcza wąski paseczek światła. Stanowi to bardzo ciekawe rozwiązanie, bo umożliwia nam zagranie tak naprawdę światłem w taki troszkę nietypowy sposób i stworzenie bardzo ciekawego klimatu. O właśnie, i to są te oprawy. I kolekcja opraw Miura. Powiedziałabym, że ostatni pandemiczny czas troszkę wymusił na nas myślenie również o oświetleniu w kategorii naszych domowych biur. Miura bardzo nawiązuje do takiej prostej formy, funkcjonalnej, ale też bardzo sprytnie umożliwiającej nam łatwiejsze funkcjonowanie w domowym biurze. Dlaczego? Bo o ile w skład rodziny Miura wchodzą zarówno kinkiety krótkie, jak i kinkiety z dłuższym ramieniem, to dostępna jest tutaj oprawa biurkowa, Powiedziałabym z takim fajnym gadżetem. O, tutaj jeszcze kinkiety, ale już pokazuje nam się oprawa biurkowa. Z fajnym gadżetem w postaci gniazda USB wmontowanego w podstawę tej lampy. Dzięki czemu mamy możliwość podłączyć do ładowania wszelkie urządzenia mobilne, telefony, laptopy, jakiekolwiek inne urządzenia, które będą się ładować nawet wówczas, kiedy oprawa będzie wyłączona. Więc przysłowiowy drobiazg, ale ułatwiający nam wszystkim funkcjonowanie. Dodatkowo mamy tutaj możliwość doboru kolorystyki. Dostępne jest kilka wersji, między innymi czerń, matowe złoto i nikiel, które możemy dowolnie łączyć. Czyli podstawa lampy może być w jednym kolorze, a metalowy abażur w innym. I tutaj rzeczywiście możemy dopasować to po prostu do projektowanego wnętrza. Kolejnym takim flagowym produktem Astro są oprawy do czytania. Typowe readery, które generują bardzo wąską, ale intensywną wiązkę światła, która świetnie sprawdzi się do czytania na przykład w łóżku. O tyle ciekawe rozwiązanie, że nie przeszkadza drugiej połówce. Światło skierowane jest dokładnie tam, gdzie chcemy, na czytany tekst. Dodatkowo w najnowszej kolekcji oprawy Lucca mogą być montowane zarówno natynkowo, jak i dostępne są ich podtynkowe wersje. Dostępne również w czterech wykończeniach, czyli w matowej czerni, w matowym złocie, w niklu i w brązie. Mamy tę oprawę dzisiaj ze sobą, także też zapraszam chociażby po to, żeby ją dotknąć, przetestować, zobaczyć, jak jest wykonana, jak dopracowane są detale. Tym bardziej, że jest to oprawa do czytania z najwęższą główką. Główka ma zaledwie 25 mm średnicy. Rzeczywiście wygląda bardzo graficznie, bardzo elegancko. W ofercie Astro znajdziecie Państwo jeszcze oświetlenie zewnętrzne, ponieważ producent jest brytyjski, więc czerpie też z tych najlepszych wzorców brytyjskiego designu, co w sposób bardzo klarowny widać właśnie na prezentowanej oprawie Harvard, która dostępna jest zarówno w formie zwisu, jak i w postaci latarni. Pięknie nawiązuje do takiej symetrii wejścia do domu. Dodatkowo, ponieważ szkło zastosowane w tych oprawach jest przeźroczyste, mamy możliwość personalizowania ich poprzez zastosowanie w ciekawych źródeł światła w postaci takich żarówek Edisona.
Myślę, że to rzeczywiście ciekawie się prezentuje. A do podświetlenia czy to ścieżek ogrodowych, czy elewacji, ale w taki nietypowy sposób z pewnej perspektywy, oferujemy Państwu dzisiaj oprawy MIOS. Bardzo fajne reflektory, które są o tyle ciekawe, że można regulować ich wysokość od 15 cm do ponad 50 cm poprzez dołożenie dodatkowej części podnoszącej wysokość tej oprawy. No i tutaj oczywiście, ponieważ jest to oświetlenie zewnętrzne, klasa szczelności wynosi IP65. Ale to jeszcze nie koniec. Dzisiaj ze sobą mam oprawę Kuro. Jest to pierwsza oprawa w kolekcji Astro, która wykonana jest z zasilaniem solarnym. Oprawa, która ma 3 stopnie świecenia, może być ładowana zarówno poprzez panel solarny, który jest umieszczony na lampie, ale w dni bardziej pochmurne, bądź też jeśli chcielibyśmy ją stosować we wnętrzu, może być doładowywana również z gniazda USB. Dostępna w dwóch wysokościach. Prezentowana tutaj nieco wyższa i no, w zasadzie 50-60 cm razem z rączką i o połowę niższa również oprawa Kuro na 30 cm wysokości. Świetne rozwiązanie do hoteli, do ogródków hotelowych czy restauracyjnych, ale również na prywatne tarasy bądź balkony. Świetnie się sprawdzi. Bardzo graficzna, bardzo ciekawa forma. I tutaj prezentowane obydwie te oprawy. Cóż, ze swojej strony dzisiaj to wszystko, co miałam do pokazania. Zapraszam oczywiście na nasze stoisko, gdzie można te oprawy obejrzeć, dotknąć, sprawdzić, jak działają, sprawdzić, jak są wykonane. I jeszcze chciałam podpowiedzieć, że z naszej strony macie Państwo zapewnione modele 3D, które są dostępne zarówno na naszej stronie internetowej, jak i mamy możliwość przesłać Państwu pakiet tych. Długo rozmawiam, w związku z tym mikrofon odmówił posłuszeństwa. To już szybciutko. Jeśli będziecie mieli Państwo jakiekolwiek pytania, czy potrzebowalibyście wsparcia technicznego, czy informacji o produktach, czy też właśnie wymienionych przed chwilą wspomnianych modeli 3D, bardzo proszę o kontakt, z chęcią odpowiem na pytania, podeślę materiały. Także dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękujemy. Ta oprawa pięknie się wpisuje.